Siemanko, jestem KorPat Fishing i dziś jesteśmy na Młochowie yy, na rybkach i właśnie złowiliśmy takiego karpia, duży. O kurde, taki, e no. O, spory, taki mały, ale gruby strasznie. Na dumbbellsa. Już dawno nie było filmiku. Yy, on taki, a zdjęcie się zrobi. No i wypuszczamy. O kurde, poszedł. I kolega z, y, kupił nową wędeczkę. Taki to jest M T Feeder Meister. Y, nie, nie wiem. No, no to przeczytajcie sobie. Y, trzysta sześćdziesiąt y, metrów. Y, y, sorry, centymetrów. Y, trzy metry i sześćdziesiąt centymetrów. Y, no i taki kołowrotek. Tak, tak wędeczka się prezentuje, już dawno temu czasy ochrzczona. No, a druga to jest moja, ta stara, co dawno już temu czasy kupiłem. No i o tutaj. I już było parę rybek, tam na koniec może zdjęcia wstawię, yy, bo tam mam kilka właśnie zrobionych zdjęć i pokażę wam, jakie tam były yy, poprzednio i czekamy na jakąś kolejną rybeczkę. Jest kolejna rybka, jest to y, kolejny karpik, y, taki, już go odhaczamy. Y, to jest bezzadziorowy ten y, haczyk, więc będzie y, o, właśnie tak jak podejrzewałem, łatwiutko taki, a zdjęcie ładny, taki skillowy już jest. Ale no, nie takie rybki się łowiło. O kurde. O, no, o, jak poszedł ładnie, dobra, no i czekam na rybę. Jest kolejna rybeczka, no. Jest to karpik. Yy, fajny, taki no, zwykły. A tam, o, a tam karczka sobie pływa. O. No i wypuszczamy do wody, no. Nic o niej więcej. No i kolejny karpik taki, jeszcze był jeden, ale to taki mały, że aż strach było go w internecie pokazać. Nie no, żartuję, ale y, trzeba było go od razu y, wypuszczać, bo no, mm, bo był ten, a tu tak jak linek tak wygląda. A karpik fajny, więc leci do wody. Jest taki karpik, leci do wody. Wypuszczaj. No, no to o. No i jest taki kolejny karmik, y, karpik, y, sorry. Odczepiamy i go wy, wypuszczamy. Kurde, co jest? Chwilę, o, dobra. Już i wypuszczamy, podnieść do góry. No i wypuszczamy. Chwilę, tylko wezmę ten haczyk.
Dobra, wypuszczamy.
Czekaj, czekaj!
No i jest taki karpik. Yy, ładny nawet. Yy, wypuszczamy do wody. Będę go puszczał z podbieraka, bo mi łapy zmarzną. Kurde. A muszę yy, przychyleć coś. Muszę pić dzisiaj. Kubusia. Bo mi zimno na rozgrzewkę. No.
Nie łowiłem.
No i ostatnia y, rybka tego dzisiejszego dnia jest to karpik. O taki y, gruby, o kurde. Zaraz już robi, robię zdjęcie i odhaczam. No, nie, nie no, ładny karpik naprawdę.
Tak.
Tak, mamy, mamy. Taki fajny, fajny, no leci do wody. No, no to na tyle, to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć. No i tutaj y, teraz mamy leszcza i zaraz będzie karpik i kolejny karpik, więc na